Tylko takie trunki niestety.
Wiktorio i Przemysławie, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku, w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia?
Droga Wiktorio i drogi Przemysławie, to jak do tej pory z pewnością najważniejszy dzień w waszym życiu.
To nie jest przypadek, że tu wszyscy jesteście, że tu wszyscy jesteśmy. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, bo jesteście dla Państwa młodych ważni.
Ja, Przemysław, biorę Ciebie, Wiktorio, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Kiedy za chwilę będziecie pragnęli sobie podać prawe dłonie, uścisnąć te dłonie i będziecie pragnęli wypowiedzieć sakramentalne tak.
Ja, Wiktoria, biorę Ciebie, Przemysławie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Aby pragnieniem Wiktorii było ciągłe pogłębianie i poznawanie Przemysława, jak również aby Przemysław miał w swoim sercu pragnienie poznawania swojej żony Wiktorii.